I no, było to trochę na zasadzie, o ja przyszedłem tutaj pierwszy, założyłem jakąś osadę, to to będzie moje, a ktoś tam inny powie, okej, ale ja tutaj założyłem, to ten kawałek będzie mój.
Chociaż no ale trzy jest.
Dlatego ta granica tak e, wielokrotnie, jak sobie zobaczycie, przez e, wykładał tutaj e, w szkole, e, najpierw nie w Santiago de Chile, ale w takiej miejscowości, która e, nazywa się e, Coquimbo i tam właśnie w tej e, szkole, szkole e, długotrwająca, bo e, no, można powiedzieć, że prawie sto lat e, trwający konflikt między Chile i Argentyną dotyczący właśnie tego kanału Beagle. No bo wszystko zależy, gdzie, w którym miejscu ten kanał sobie zakończymy, tak, tak granicę powinniśmy poprowadzić. E, do rozwiązania tego konfliktu e, no podobno bardzo przyczynił się Jan Paweł drugi, który był gdzieś tam, e, starał się negocjować e, jakiś bezkrwawy e, umowę, takie mediacje e, dzięki niemu zostały w końcu zakończone i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku podpisano właśnie taki ostateczny e, traktat, który definiował co które e, tereny, tereny, które, których my teraz zresztą też e, zwiedzamy, więc podróżował po całych Kordylierach, szczególnie właśnie tej północnej e, części e, Chile. No koniec końców w czterdziestym szóstym roku się wypr-, wyprowadził z Coquimbo, żeby przeprowadzić się do stolicy e, kraju, ponieważ jakieś, nie wiem, osiem lat temu, siedem lat temu, jak nagle w części, no już tutaj bliżej właśnie San Pedro de Atacama, spadła ulewa, e, która pokrzyżowała właśnie na, na tej trasie wycieczce, na dokładnie tej trasie, której Państwo teraz robicie z nami. E, mój kolega tędy jechał i nagle spadła po prostu ulewa znikąd. I to była wielka tragedia, bo słuchajcie, samochody zaczęły dosłownie płynąć po e, pustyni. Bo ja miałam na szczęście, ja miałam kiedyś okazję być tutaj po e, nie opadach deszczu, ale o, po e, takim e, momencie, kiedy e, no, nagle wzrosła wilgotność, bo ogólnie podaje się, że na Atakamie jest tak między dziesięć a czterdzieści procent wilgotności powietrza. To nie znaczy, że nie ma mniej, tak? Bo zdarza się mniejsza wilgotność, dlatego was tak tutaj już na samym początku przestrzegałam, że, że kremujcie te... Ok, y en el parte del trekking Donde tenemos las snacks.
Sí.
Ok, sí. Vale, perfecto.
Ajá.
Eh, tú vas a caminar conmigo, ¿sí? Lo sé que es solo única, único camino, pero...
Sí. Como tú.
Y no es posible perder, pero sabes, yo no estuve hace cuatro años y prefiero que, que vas conmigo.
No. Sí.
Perfecto.
Sí, sí, como tú prefieres.
Perfecto, muchísimas gracias.
Ok.
Nie, nie miejsca, wejść pierwsze i miejsca. Okazję na naszej trasie spotykać. Lamy alpaki są hodowane jeszcze z czasów pierwszych ludów, jak tutaj hodowały i pierwsze zwierzęta, które były, patrzcie, jak się na nas patrzy.
Takie mają te, <laughs> jakby, y, wiesz, wstążeczki, nie? Tak to wygląda. Patrz, patrz.
Po co oni tak zwalniają, nie? No, a pozostałe dwa gatunki, czyli guanako i wikunia, nigdy nie były używane jako hodowlane zwierzęta.